Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo widzę spora grupa. U nas w kościele to normalnie na mszy to praktycznie tyle osób jest, a nie na seminarium. Także cieszę się. Moi drodzy, za wami tydzień rozważań o grzechu. I tak, w zeszłym tygodniu tutaj z tej ambony pewnie była mowa o Bożej miłości. Pięknie się słucha o Bożej miłości, jak to Pan Bóg nas kocha za darmo, że w zasadzie niczym sobie nie zasłużyliśmy na tę Jego miłość. Cokolwiek by się jakoś tak nie zrobiło, cokolwiek by się w życiu naszym nie stało, to i tak Pan Bóg nie przestanie nas kochać. Mówi się, że to jest jedna z chyba z rzeczy, której Pan Bóg nie jest w stanie zrobić. Czyli nie może Pan Bóg przestać kochać człowieka. Ale, no właśnie, w tym tygodniu mogliśmy jakoś tak przekonać się o tym, że no dobrze, no, niby rozumiemy, że ta miłość Pana Boga jest, że ten Pan Bóg nas kocha, że temu Panu Bogu na nas zależy, no ale my tej miłości w żaden sposób nie doświadczamy. No i dlaczego nie doświadczamy tej miłości? I no właśnie, nie doświadczamy jej z powodu tego, że w naszym życiu pojawił się grzech. Skąd on się wziął w naszym życiu? Grzech, można powiedzieć, że wszedł na nasz świat, do naszego życia przez zawiść diabła. Musimy się cofnąć do początku. W Piśmie Świętym możemy znaleźć fragment taki, który mówi o tym, że na niebie nastąpiła walka w pewnym momencie. Do walki wystąpił Michał Archanioł, naczelny wódz zastępów niebieskich, ze swoimi aniołami i naprzeciwko stanął szatan, zbuntowany anioł, który pociągnął jeszcze szereg innych jemu podobnych za sobą i doszło do pewnej konfrontacji. I Pismo Święte mówi, że szatan nie przemógł i został strącony na ziemię do czasu, aż się wszystko wypełni. On wie, że ma ograniczony czas tutaj na ziemi. On wie, że całą wieczność przyjdzie mu spędzić w piekle.
I w zasadzie jedyną jakąś taką jego satysfakcją, jedyną jego jakąś radością, czy może nie wiem jak to nazwać, taką no pociechą jakby w tym wszystkim jest to, że on właśnie pokaże Panu Bogu: popatrz, tych ludzi, których Ty ukochałeś, których stworzyłeś na swój obraz i podobieństwo, którym dałeś wolną wolę, ja mogę pstryknąć palcem i Ci ich odbieram. Byle błahostka, byle jakaś pożądliwość, byle jakaś pokusa i oni odchodzą do Ciebie, od Ciebie. I jego jedyną satysfakcją jest to, że prawda, no, ludzie znajdą się razem z nim gdzieś tam w otchłani, w piekle. Nie będą z Bogiem. On osobiście Boga zranić nie może, nic mu nie może zrobić. Ale może zranić go przez to, że my jako dzieci Boga no nie będziemy z Nim w wieczności. I tak było, można powiedzieć, od samego początku. Teraz możemy przenieść się do raju. Kiedy pierwsi rodzice Adam i Ewa byli w raju, to oni czuli się cudownie. W ich sercu był pokój. Przechadzał się między nimi Bóg. Mogli go o wszystko pytać. Pan Bóg spełniał ich pragnienia, marzenia. Niczego im nie brakowało. Nie było chorób, nie było jakichś niepokojów, nie było myślenia o tym, czy mi starczy do pierwszego. Nie było jakichś innych zupełnie zmartwień. I tak mogłoby być cały czas. Ale co? No właśnie, ten strącony na ziemię w pewnym momencie podszedł, czy raczej tak no, przypełzał, można powiedzieć, do Ewy, pierwszej kobiety. I co się tam stało? I on zadał bardzo takie sprytne pytanie. On zadał takie pytanie, po którym ta Ewa po prostu musiała wejść z nim w dialog. On zapytał się tak: czy to prawda, że ze wszystkich drzew tego ogrodu Pan Bóg zabronił wam spożywać owoce? No i Ewa, prawda, no w tym momencie, no tak z takiej dobroci serca, no nie, no jak, no niejako broni Pana Boga. Nie, no nie ze wszystkich drzew, ale tylko z tego jednego drzewa. Z drzewa poznania dobra i zła Pan Bóg zabronił nam spożywać owoce, żebyśmy nie pomarli.
Ona wchodzi z nim w dialog i to jest tak. To jest, można powiedzieć, pierwsza taka zasada. Jak ktoś wchodzi w dialog z szatanem, no to już leży. To już praktycznie przegrał. Nam czasami wydaje się, że my, nie wiem, jesteśmy sprytni, że my sobie poradzimy, prawda? I jakoś tam się jeszcze wymkniemy z jego sideł, a to jest naprawdę, nie ma szans. Czasami wydaje się jedno kliknięcie, a zobaczę tylko, prawda, zdjęcie gdzieś tam jakieś, nie wiem, no, zobaczę, co tam jest napisane. Prawda? Poszło. Później cała lawina. Nie idzie tego zatrzymać. I Ewa, można powiedzieć, wchodzi z nim w dialog. A szatan wtedy co odpowiada? Niejako taką kontrę. Mówi: na pewno nie pomrzecie. Na pewno nie pomrzecie. Ale wie Bóg, że kiedy spożyjecie owoc z tego drzewa, będziecie tak jak On, znać dobro i zło. I wtedy już w Ewie zaczynają pojawiać się wątpliwości. Jak to? To Pan Bóg nas oszukał? To Pan Bóg zakrywa przed nami coś tak fantastycznego? To my możemy być tak jak On? I wtedy Ewa, jak spojrzała się już po raz drugi na te owoce, ona spostrzegła, że one mają, prawda, już taki kolor, taki dojrzały, że one, prawda, no, wyglądają bardzo smacznie. No i nagle, prawda, to pragnienie jej się jakoś tak coraz bardziej zaczęło wzbudzać. Coraz większym jakimś takim pragnieniem zapałała, żeby zerwać ten owoc. I moi drodzy, właśnie w tym momencie no, dokonuje się niejako no, zwycięstwo szatana w tym momencie. Czyli Ewa zrywa ten owoc, kosztuje go i podaje Adamowi. Adam swoją drogą no nie jest tutaj jakiś, powiedzmy, taki no niewinny. Czasami mężczyźni się tym tłumaczą. Toż to przecież Ewa pierwsza zerwała owoc z drzewa poznania. Prawda? I Pan Bóg pyta się: Adamie, no gdzie jesteś? A Adam mówi: usłyszałem twoje kroki, przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się. Któż ci powiedział, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś owoc drzewa poznania, z którego zakazałem ci zjeść? A Adam co mówi? Adam mówi: to ona mi dała.
Ten owoc, niewiasta, którą tutaj postawiłeś przy mnie, no to dała mi ten owoc. Jakby Adam trochę się zachował, powiedzmy, tak bardziej twardo, męsko, tupnął, powiedzmy, w ziemię, zobaczył, że Ewa gada tam z jakimś gadem, o co w ogóle chodzi? Ewa, z kim ty rozmawiasz? Co to ma znaczyć? Kim on jest? To on, prawda, później po wszystkim, to ona. No i niejako, można powiedzieć, jest tutaj no, współwinny, bo nic nie zrobił. No i moi drodzy, i przez to niejako grzech wszedł na ziemię. I każdy z nas jest tym niestety naznaczony, że ma skłonności do popełniania grzechu. Jakie są konsekwencje tego, że dochodzi do popełnienia grzechu? Pierwsza rzecz to jest taka, że no właśnie, przestajemy ufać Panu Bogu. Człowiek już nie myśli, że no tak, no, że Pan Bóg chce dla mnie dobra. Człowiek myśli, że Pan Bóg coś przede mną ukrywa. W tym Kościele to jest tyle zasad, tyle jakichś tych przykazań, prawda? Jakby to wszystko rozpuścić, to by to było idealnie, bo by po prostu, no po co ten Kościół nakłada jakieś takich tyle no, przykazań i tego wszystkiego, tyle ograniczeń. Człowiek nie dostrzega, że to jest po to, żeby ustrzec, żeby ochronić przed jakimś niebezpieczeństwem, przed złem. Przestaje człowiek ufać Bogu, jak popełnia grzech. No i jak się zamierza nawet do popełnienia tego grzechu, bo to jest jakieś takie przełamanie następuje. Pan Bóg chyba nie chce tak do końca dla mnie dobra. To jest dosyć przyjemne takie, prawda? To mi się wydaje. A Pan Bóg mi tego zabrania. Drugą rzeczą jest, powiedzmy, no, chęć bycia jak Bóg. Decydowania o wszystkim, prawda? No, człowiek sam stawia się w miejscu, powiedzmy, Boga, bo coś osiągnął, bo czegoś tam się nauczył, bo ma jakąś pozycję i po prostu no, chciałby, wydaje mu się, że jest, no nie wiem, no, jakimś herosem. No mamy na przykład, no, przykład za naszą tutaj wschodnią granicą, no, cała sytuacja, wojna na Ukrainie. Jeśli chodzi o takiego, powiedzmy, człowieka jak Putin, no w zasadzie po ludzku patrząc, czego mu brakuje? Czego mu brakuje? Czego mu brakowało?
Wszystko ma, pieniądze, jakieś posiadłości, powiedzmy, w różnych miejscach na świecie, jachty, no cokolwiek sobie by zamarzył, prawda? Już nie mówiąc o innych przyjemnościach, o których nie godzi się nawet w świątyni tutaj mówić. A on, jemu mało. Człowiek, który powiedzmy no, popada w grzech, no to często chciałby się postawić w miejscu Pana Boga. Nie Ty, Panie Boże, będziesz za mnie decydował, tylko ja będę decydował za siebie. <clears throat> No i kolejną konsekwencją taką, można powiedzieć, jest wejście na drogę grzechu. Człowiek, który zaczyna żyć w grzechu, to tak, na początku jeszcze ten grzech może gdzieś tam powodować pewne wyrzuty sumienia. Może być tak, że grzech na przykład raz, drugi, trzeci, no coś zrobię, no to rzeczywiście jakoś tak no, jest mi przykro, szkoda, nie wiem, że zawiodłem, że upadłem, ale jak ktoś popełnia już grzech, tam nie wiem, 60., 80. <clears throat> raz, to w końcu sumienie już przestaje działać tutaj. I dochodzi się do takiego momentu, że nie da się inaczej, że to inni się mylą, że to nie wiem, to Bóg się myli. Nie da się żyć bez grzechu. I zaczyna się, powiedzmy, szukać usprawiedliwienia dla swoich, powiedzmy, jakichś niecnych czynów. Zaczyna się w internecie, powiedzmy, jakoś wyszukiwać na odpowiednich stron, żeby, nie wiem, które tam kompromitują, czy nie wiem, czy Kościół, czy jakieś tam inne, powiedzmy, związane z tym rzeczy. Człowiek próbuje się usprawiedliwić, że tak właśnie trzeba postępować, tak właśnie w ten sposób trzeba żyć. I do czego to dochodzi? Że tak, że on żyje, chodzi po świecie, ale duchowo jest martwy. Duchowo jest martwy. I co z tego, prawda, że może mu się nawet bardzo dobrze powodzić w życiu. Może mieć, prawda, pieniądze, zdrowie, środki do tego, aby tutaj w tym życiu jak najlepiej się urządzić. Ale co z tego, jak on, prawda, idzie na potępienie? Może nawet nie do końca zdając sobie z tego sprawę. To jest dramat. Gdzieś tam przebywając w grzechu, wchodząc na drogę grzechu, no to niestety, ale po prostu grozi nam śmierć duchowa.
Grzech, kolejną taką konsekwencją, znaczy no konsekwencją, może nie tyle konsekwencją, ale grzech ma to do siebie, że on zawsze jawi się jako coś przyjemnego. Jakiś to święty kiedyś mówił, to jest tak, że gdyby szatan pokazał się nam w takiej czystej postaci, w jakiej jest naprawdę, to po prostu człowiek by tak się przeraził, że w życiu po prostu nie zgrzeszyłby. Ale on po prostu zawsze pod pozorami jakiegoś dobra będzie po prostu próbował dotrzeć gdzieś do nas. W jednej z wcześniejszych, powiedzmy, parafii, w której pracowałem, była taka kobieta, która zajmowała się wylewaniem jajek. Może słyszeliście o takich praktykach. Wylewa jajka na stolnicy, ludzie przyjeżdżają tam z różnych stron, z Krakowa, z Warszawy. Ona wyleje te jajka, tam w tych jajkach wszystko widzi. Wszystko widzi, widzi wszystkie choroby, widzi, prawda, jakieś traumatyczne wydarzenia nawet, które miały miejsce w życiu. Jakim to sposobem? Nie ma jakiegoś logicznego wytłumaczenia. W Piśmie Świętym, no i w całej nauce Kościoła nie ma nic, żadnej wzmianki o tego typu praktykach. I okazuje się, że tak, że ona potrafi postawić dobrą diagnozę, że trzeba zrobić to i to, trzeba takie i takie zioła zacząć brać, trzeba udać się do tego lekarza. Naprawdę bardzo trafne diagnozy potrafi postawić, tylko że to jest tak, że z jednej strony pomaga, a za kilka miesięcy albo kilka lat dzieje się coś innego, o wiele gorszego. Szatan nigdy nie daje nic za darmo. On może po prostu, on może dać jakieś tam nam, powiedzmy, dobra, profity na jakiś czas, a później odbiera sobie o wiele, wiele więcej. I rzeczywiście w tych rodzinach, które gdzieś tam były u tej kobiety, u tej pani, no to różnie się później działo. Zresztą w jej rodzinie też naprawdę tam wiele zła było. Ale czego o tym wspominam? Bo jak ktoś tam przyjedzie do niej, to ma wrażenie, że to jest po prostu cudowna kobieta.
W pomieszczeniu, w pokoju, w którym to się odbywa, święte obrazy. Ona też nad tą stolnicą ileś tam znaków krzyża potrafi zrobić. Ona też, powiedzmy, modli się na swój sposób w obrzędach swoich. Nikt się nie domyśli, że to jest coś złego. Szatan często będzie pokazywał się pod pozorem dobra, pod pozorem jakiegoś, powiedzmy, jakiejś przyjemności. Ja pamiętam taką historię trochę śmieszną, świadectwo trochę moje. Mogę, księża Damian? Świadectwo, w którym nie ma się co chwalić, ale trudno. Pamiętam, byłem gdzieś na trzecim czy czwartym roku seminarium, już były wakacje. Na trzecim czy czwartym roku pojechałem na rekolekcje ignacjańskie do Pilznego. Był ktoś z Was kiedyś może na rekolekcjach ignacjańskich? Proszę bardzo. Jedna, dwie osoby. Rekolekcje ignacjańskie to są takie wymagające rekolekcje. 8 dni w ciszy, słuchanie konferencji, rozmowa z siostrą prowadzącą, no i medytacja przed Najświętszym Sakramentem. Ale po prostu te treści, ten czas, to miejsce, no to naprawdę bardzo mocno rozwijają człowieka duchowo. Po takich 8 dniach ma się wrażenie, że wraca się zupełnie innym człowiekiem. No i ja tak wróciłem. Wróciłem, pamiętam, była sobota, naładowany, prawda, takimi duchowymi tutaj siłami. I co? Było gdzieś koło godziny 14. Dzwonek do drzwi w domu. Patrzę przez okno, jakieś dwie kobiety. Nie znam, nie poznaję, no ale otwieram. Akurat, no, nie wiem, mamy gdzieś nie było, byłem sam w domu, tak się złożyło, bo mama to by od razu inaczej zareagowała, ale byłem sam w domu, no to sytuacja potoczyła się trochę inaczej. I tak, dwie kobiety, jedna troszkę taka, powiedzmy, nie wiem, między 40 a 50 rokiem życia, a druga wtedy, nie wiem, 24 lata, jakoś tak w moim wieku mniej więcej. Piękna! Po prostu, jak zobaczyłem, no prześliczna. Pierwsza myśl, jaką sobie wtedy pomyślałem, jeszcze takiej ładnej to u mnie w chałupie nie było. No i zaczynają mówić, o, młody człowiek, Pewnie wiele pytań, pewnie też wiele wątpliwości, ale młody człowiek pewnie chciałby się dowiedzieć, co nas czeka w czasach ostatecznych, a one już się zbliżają. Świadkowie Jehowy. Mama wiedziałaby, co zrobić, ale byłem sam w domu. I tak, czy młody człowiek chciałby się dowiedzieć, co będzie w czasach ostatecznych? No i ja tak stoję, patrzę na tę ładną. Tydzień po prostu medytacji na rekolekcjach ignacjańskich za mną. Tytan duchowy przyjechał. Młody człowiek zdecydowanie chciałby się dowiedzieć, jak będą wyglądać czasy ostateczne. Zapraszam. Posiedzieliśmy, porozmawialiśmy z godzinę. Zaprosiły mnie oczywiście, prawda, na spotkanie na Osirze w Zamościu. Nie pojechałem. Grzecznie, wszystko kulturalnie się odbyło, prawda? Ja dopiero później za jakiś czas mętlik w głowie. Myślę, co to było? Co to było? Normalnie. To ja tutaj, prawda, próbuję gdzieś tam swoje życie, nie wiem, to seminaryjne też układać z Panem Bogiem i wzrastać. A tu po prostu taki strzał normalnie. No w życiu bym tego nie wymyślił. Dopiero później, za jakiś czas przyszła refleksja, że no rzeczywiście to było jakieś zło pod pozorem naprawdę, no nie wiem, czegoś pięknego, czegoś może, czego brakowało. Szatan będzie wykorzystywał takie sytuacje. To nawet egzorcyści czasami mówią, proszę księdza, no, przyjeżdża, znaczy do egzorcysty człowiek mówi, proszę księdza, no próbuję gdzieś tam poskładać życie, już się oczyszczę, wszystkie kontakty zerwę, które miałem, żeby tylko po prostu, no nie wiem, się wyspowiadać szczerze, zaczynam nowe życie. No i jadę do księdza, ileś tam kilometrów, prawda, wolne biorę, żeby wtedy w pracy też jakoś, no, żeby sobie znaleźć na to czas, wszystko. Prawda, przyjeżdżam, spowiadam się, wszystko dobrze. Proszę księdza, 2 miesiące się nie odzywała normalnie, ja tylko wychodzę od księdza ze spowiedzi, a ta mi wysyła spod prysznica zdjęcia jakieś.
I ja normalnie rozwalony jestem. No, 2 miesiące nic, czy tam 3. A tu nagle coś takiego. Szatan będzie atakował. Będzie próbował po prostu pod pozorami jakiegoś, nie wiem, dobra, szczęścia czy coś, będzie próbował uderzyć, zniszczyć, zepsuć to, co próbujemy zbudować. No i moi drodzy, jakie są skutki? Króciutko, bo już zaraz tutaj nam czas ucieka. Jakie są skutki tego grzechu? Skutkiem jest to, że właśnie przestajemy doświadczać Bożej miłości. Że my tej Bożej miłości nie doświadczamy. Że tak, no niby wiemy, że Pan Bóg nas kocha, ale my zupełnie w żaden sposób tej miłości nie doświadczamy, tej miłości nie rozumiemy. No naprawdę jest to jakieś takie obce, odległe. Czasami, no nie wiem, ktoś nawet śmieje się, jak mówi, Bóg cię kocha. Jak mnie kocha? Ja nic nie czuję, ja nie mam żadnych motyli w brzuchu ani nic. No to co to znaczy? To nic nie znaczy. Przestajemy odczuwać. Przestajemy odczuwać to, że jesteśmy wybrani przez Boga, że jesteśmy Jego dziećmi, że nasze, można powiedzieć, dziedzictwo jest w niebie. My w ogóle o tym jakoś zapominamy, mamy poczucie winy, mamy poczucie tego, że nie dorastamy, powiedzmy, do tego, czego Pan Bóg by od nas oczekiwał. Grzech nas zaczyna przygniatać. No i tak, i kolejny raz, powiedzmy, zawiedliśmy. Obiecywaliśmy sobie, że już skończymy z pewnymi rzeczami, a tu znowu upadek. I wtedy no, jest takie właśnie poczucie winy, że jak my mamy stanąć przed Bogiem. Ze strony Boga nic się nie zmienia, On cały czas kocha nas taką samą miłością, a nawet można powiedzieć jeszcze nawet i bardziej, bo Pismo Święte mówi, tam gdzie pojawił się grzech, tam jeszcze obficiej rozlała się łaska Boża. Ale po prostu my w jakiejś takiej swojej tutaj słabości, w tym przygnębieniu nie potrafimy się już zwrócić do Boga. Jest nam jakoś to wstyd, nie czujemy, że jesteśmy kimś wyjątkowym w Jego oczach. Grzech powoduje też to, że trzeba zakładać jakieś maski. Bo tak, no, jak się pojawiają jakieś grzechy, to czasami trzeba oszukiwać. Trzeba, powiedzmy, cały świat kłamać. Może żonę, może męża, może gdzieś w pracy, prawda? I z jednej strony czujemy rozdarcie, bo tak chcemy być dobrzy, chcemy być dobrze postrzegani, A z drugiej strony no, wiemy, że po prostu nas ten grzech no, tak niszczy i masakruje, że nie mamy po prostu sił. I ten rozdźwięk taki między, powiedzmy, tymi naszymi pragnieniami, a tym, do czego się nieraz dopuszczamy, to jest czasami tak straszny, że no, ludzie po prostu zapadają w jakieś depresje, jakieś choroby. Oczywiście tak, no, grzech powoduje utratę radości. Wtedy jakoś tak, no, jak mamy coś na sumieniu, no to ciężko, ciężko z tego powodu radość odczuwać. No i pokój w sercu. Nie ma pokoju. Nie ma pokoju. No i cóż. Śmierć duchowa też, to już o czym wspominaliśmy. Skutkiem i konsekwencją, powiedzmy, no, życia w grzechu jest śmierć. I moi drodzy, no jaka jest na to recepta, jaka jest na to rada? Trzeba się po prostu przyznać do tego przed Bogiem, że jestem grzesznikiem. Trzeba się do tego przyznać, bo tylko w tym jest ratunek. Jeżeli będziemy, prawda, uciekać, zakładać maski, to nic się nie zmieni. My musimy się po prostu do tego przyznać. Przyznanie się, no, będzie takim naszym pierwszym ratunkiem, bo dzięki temu, że się przyznajemy, to w niebie mogą wysłać misję ratunkową.